Działalność w internecie to domena stosunkowo młoda, ale niezwykle ważna z perspektywy współczesnego świata. W tym materiale przyglądniemy się instytucji, która odpowiada za bezpieczeństwo polskich internetów i polskiej sieci internetowej. Chociaż jej historia w porównaniu do niektórych instytucji prezentowanych w ramach tej serii jest krótka, jest ona jednocześnie niezwykle ważna z perspektywy funkcjonowania naszej krajowej nauki. Od niedawna wszyscy żyjemy bowiem w paradygmacie, zgodnie z którym internet jest głównym medium i nośnikiem informacji. Pełna nazwa instytucji określanej jako NASK to Naukowa i Akademicka Sieć Komputerowa. Jest ona państwowym instytutem badawczym, którego podstawową misją jest poszukiwanie i wdrażanie rozwiązań służących rozwojowi teleinformatycznych sieci w Polsce. Drugim równorzędnym celem jest praca na rzecz efektywności i bezpieczeństwa tych sieci. W praktyce oznacza to, że instytut prowadzi własne badania naukowe, prace rozwojowe, a także działalność operacyjną na rzecz bezpieczeństwa polskiej cywilnej cyberprzestrzeni. Ważnym elementem działalności naukowej i akademickiej sieci komputerowej jest także edukacja użytkowników oraz promowanie koncepcji społeczeństwa informacyjnego, głównie w celu ochrony dzieci i młodzieży przed zagrożeniami związanymi z używaniem nowych technologii. NASK powstała wiosną 1992 roku, czyli stosunkowo niedawno. Stworzono ją nie jako niezależną placówkę, ale jako część struktur Uniwersytetu Warszawskiego. Na początku określano NASK mianem zespołu koordynacyjnego. Pracujący w jego ramach naukowcy odegrali istotną rolę w procesie przyłączania naszego kraju do internetu. Nawiązywanie po raz pierwszy łączności przy użyciu protokołu IP pomiędzy Instytutem Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego a Centrum Komputerowym Uniwersytetu w Kopenhadze nastąpiło pod nadzorem pracowników NASK. Od 1993 roku placówka działała jako niezależna jednostka badawczo-rozwojowa. NASK pełni obecnie funkcję rejestru nazw internetowych. Każda strona mająca końcówkę .pl przyjmowana jest z systemu właśnie przez systemy nadzorowane przez pracowników placówki. Uruchomienie w 2003 roku systemu automatycznej rejestracji domen umożliwiło wprowadzenie tzw. programu partnerskiego w zakresie rejestracji i utrzymania nazw domen. Partnerem instytutu może zostać każda firma, która spełnia wymagania i warunki techniczne oraz kwestie formalne. W praktyce jednak i tak wszystkie te procesy nadzorują pracownicy i algorytmy NASK. W trzecim kwartale 2014 roku prowadzony przez NASK rejestr domeny .pl przekroczył 2,5 miliona aktywnych nazw w DNS. Obecnie liczba ta jest około dziesięciokrotnie większa. NASK poza rejestrem prowadzi także działalność badawczo-rozwojową w zakresie opracowania rozwiązań zwiększających efektywność, niezawodność i bezpieczeństwo sieci teleinformatycznych oraz innych złożonych systemów sieciowych.
Tym, co wyróżnia Instytut Badawczy od ściśle komercyjnych przedsiębiorstw, jest podejście do tworzenia rozwiązań dla obecnych i przyszłych potrzeb klientów. W Instytucie NASK badacze komercyjny problem ujmują w ramach nauki, by za pomocą jej narzędzi, nierzadko szerszych i bardziej abstrakcyjnych, dojść do wyników nie tylko satysfakcjonujących, ale również innowacyjnych. Obecnie najbardziej istotne miejsce zajmują badania dotyczące biometrycznych metod weryfikacji tożsamości w bezpieczeństwie usług. Ostatnim kluczowym polem aktywności NASK są działania związane z zapewnieniem cyberbezpieczeństwa. Chodzi przede wszystkim o reagowanie na zdarzenia naruszające bezpieczeństwo sieci w Polsce i koordynację działań w tym obszarze. W ramach instytucji działa pion Centrum Cyberbezpieczeństwa na czele z zespołem CERT Polska. Za przykład działań w tym obszarze może posłużyć program wdrożeniowy trwający od grudnia 2011 roku do czerwca 2012 roku. Trwał wtedy trzyetapowy proces udostępniania w Polsce domeny .pl zabezpieczonej przez zupełnie nowy protokół zabezpieczeń sieciowych DNSSEC. W pierwszym etapie jego wdrożenia nastąpiło przekazanie przez NASK zarządzanych przez siebie domen w formie zabezpieczonej przy pomocy DNS-SEC. Drugi etap obejmował uruchomienie skrótu z klucza kryptograficznego podpisującego domenę .pl do systemu nazw domenowych. Wdrożenie zakończyło się 4 czerwca przyjmowaniem od abonentów rekordów w ramach nowej infrastruktury bezpieczeństwa. Naukowa i akademicka sieć komputerowa to przykład bardzo ciekawej instytucji, która poza badaniami naukowymi i chowaniem się za tajemniczym hasłem rozwój, ma również do spełnienia bardzo konkretną rolę. Badacze NASK podejmują działania na rzecz cyberbezpieczeństwa i odpowiadają za to, by nasz kraj korzystał z najlepszej dostępnej na rynku technologii i jakości sieci. Dodatkowo instytucja pełni rolę rejestru i administratora krajowego systemu domen. W dzisiejszych czasach trudno o placówkę, która ma na sobie podobną odpowiedzialność.